O! Zjedliśmy go. O, ho, ho, ho. O nie! Walka z bossem? E, musimy najpierw zdobyć żółty klucz. Tam jest żółty klucz. My najpierw musimy zdobyć zielony. Ty? Au! To bolało! To naprawdę bolało ten kolec. Może tak mi się uda. Szybko, szybko! Uciekaj, szybko! O nie! Um, ale dwa serduszka już straciłam. Wow! Juhu!
Więc teraz papa. Pa, papa widzowie.
Baba widzowie.
Teraz Stasiu, ale czekaj, na YouTube'a teraz, tak? Uważaj tylko, żeby nas nie zabili.
E, e. O nie! O, popatrzcie, jaki złodrogi wózek! Na szczęście się udało.
O, zatrzymaj, zatrzymaj.
Mocniej.
Bo teraz, y, Stasiu, teraz będziemy, wiesz, y, wstawiać na YouTube'a i tu będziemy oglądać to.
Y, to będzie długi odcinek.
A, czyli jeszcze? No dobra, okej, to jeszcze nagrywam.
O. O, o! Nowy element się pojawił. Drabina. Ty? Szy- szybko, szybko. Uff, udało się. A nie coś, że... Pouczyli się? O, o nie, na górze są kolce na sobocie. O nie, i ty, kolego. Uff, na szczęście się... Uff, udało się. Wybuchnął. Hej, musimy iść po żółty klucz. O nie, nie możemy tam doskoczyć. Skok nie działa? Uff, na szczęście zadziałał. E, o nie, o nie, tego klucza nie możemy wziąć, bo nie wpadniemy na kolce, które są pod nami. Wow. O nie, po środku? O nie, ała! Jeszcze nie. Po środku jest? A, ratunku, ratunku.
Tam na górze nie jest. O nie, ten drugi.
Czy się nagrywa?
Ten na dole jest. Jest.
Zobaczmy, czy się nagrywa. Poczekaj. Stań w miejscu, stań w miejscu.
Nagrywa.
O, nagrywa się, dawaj.
Ty?
Stasiu nagrywa, ja idę zobaczyć, co ciocia robi.
Mhm. Wow! He, he. Ha, ha, ha. Jeszcze jedna. Nie możemy dosięgnąć do tej gwiazdki. Nie, nie możemy dosięgnąć do tej gwiazdki. Uff, wreszcie. Uff, udało się. Juhu, i mamy kluczyk. Cześć!
Wakacje od lat w plusie. Kup Xiaomi Redmi Note trzynaście pięć G teraz, a pierwszą ratę zapłać za sześć miesięcy. Plus.
Wow. O nie! Tutaj? O nie, to jest złodrogi wózek. Ale ten był sześćdziesiąty szósty. Au! A! A! Na szczęście. Mm. A nie! Nie, tak nie może skończyć się. Czemu? Tak nie może skończyć się. Czemu? No i nie ma problemu. Od nowa zaczynamy. Uff. Musimy dosięgnąć do tej gwiazdki. Tu będzie trudniej. Ała! To było trudne. Może w prawo pójdziemy. Na szczęście be... Ała! To też bolało. Uff. O, teraz było najłatwiej. Ała! Nie mogłem, nie szybuj się na te kolce. Ała! Bolało! To naprawdę bolało te, te kolce.
O nie! Buzek też ma kucy!
Pięć błędów, które robisz, używając telefonu.
Tak nie może skończyć się.
Błąd numer jeden. Szukasz informacji w wyszukiwarce. Zamiast tego wejdź do sklepu Play, pobierz darmową przeglądarkę Opera i poproś o pomoc Aria A I, czyli wbudowaną asystentkę, która na przykład poda ci przepis na pizzę, przetłumaczy tekst na dowolny język albo znajdzie najlepsze restauracje w okolicy. Błąd numer dwa. Denerwujesz się na reklamy. Żeby się ich pozbyć, włącz w Operze jednym kliknięciem wbudowanego adblocka.
Mm, tak nie może być reklama.
Błąd numer trzy. Korzystasz z publicznego Wi-Fi bez V P N-a. Z Operą możesz to zmienić, bo jest
O nie! Teraz na pewno się uda. Na szczęście się udało. Na szczęście się udało. Mów. Nie mogę dosięgnąć do tego klucza niebieskiego. O nie, nie, o nie, nie, o nie! Hej! O nie! Ty? A, o! Uf, na szczęście. U. Nie za mocno. O! O, o nie, to jest skrajnie niebezpiecznie. Au! Ała, to bolało. Ale was tu dużo. O nie, to jest skrajnie niebezpiecznie. Uff, udało się. Nowy element się pojawił. Co to jest? Ty? Uff. Nie mogę tego dotknąć? E. A nie! Dotknąłem! Teraz musimy iść po żółty klucz. Au! Au. Na szczęście. Nie, na szczęście bez kluczów. Ty? Szybko, szybko. Mów. Szybko, szybko.
Proszę, Stasiu.
Uf. Udało się.
Dobra, Stasiu, już wystarczy. I teraz chodzimy na YouTube i będziemy dalej grał. Chodź.
Hej.
O, proszę. A co chcesz jeszcze, Stasiu, robić? Dalej nagrywać?
Jeszcze zostały cztery poziomy.
Okej.
Znowu wy! Czerwone kulki z kolcami. Lubię winogrona. Ale to jest kulka winogrona. Ała! Ała! To bolało! Jest, jest. Pewnie, że jest. Szybko, szybko, szybko. Uf, udało się. Uf. Szybko, szybko. Uf. siedemdziesiąt trzy. To będzie skrajnie trudne. Nie stracę. Strać. Ale jedno serduszko stracone. To jest najłatwiejsze. Teraz, teraz musimy iść po żółty klucz. Szybko. Prawie się na nas turlały. Ło. Hmm? Na szczęście. Tylko dwa poziomy zostały? No pewnie. Wow. Będę skakać po tej drabinie. Na szczęście się udało. Ła! Ała!
Oto dwie rzeczy, których możesz nie być świadomy.
No nie.
Pierwsza. Lublin ma większą powierzchnię niż Paryż.
<laughs>
Druga, w twojej okolicy może być dostępny światłowód Prusa. Tak, dokładnie, w Lublinie też.
Wow.
Okay.
Życie jak Crispers, chrupie garściami.
Szybko, szybko. Teraz na pewno się uda.
Drugi poziom? Ostatni?
To nie jest ostatni.
Przedostatni.
Siedemdziesiąty jest... Siedemdziesiąty piąty jest ostatni.
A ty który robisz?
Siedemdziesiąty czwarty. Znowu się udało. Szybko, szybko. Czekaj, szybko. Au! To bolało. Ała, to bolało. Boss! Czyli jest walka z ostatnim bossem.
A usiądź tu, bo ja chcę oglądać. Jak walczysz z bossem.
Wow.
Usiądź, usiądź tu? Chcę oglądać.
Tak. Dobrze.
Walcz. Możesz normalnie trzymać, nie musisz tak. Ja będę widział.
Będziesz widział?
Tak, będę widział. Widzę.
Wow. To będzie najłatwiejsze.
Pora...
Tego nie spadnie do nas.
Poradzisz sobie?
Tak. Nasze się udało.
Tak szybko?
E, to, czy to nie koniec? Jest nasza ukochana. Ała. Tylko na piątym życiu mam. Ale dwa serduszka już straciłem. O! O! E, e, już przeszliśmy tutaj już, a ja chciałbym już się z wami pożegnać.
To wsadzimy na YouTube'a. Ale na YouTube.